Witajcie bliźniaki na Waszym horoskopie na grudzień 2005 roku. Zobaczmy, co mają dla Was karty. A karty mają dla Was zmianę. Frekwencja zmiany wspiera naszą zdolność do pełnego gracji tańca w wiecznie zmieniającej się naturze realności. Mamy również passion flower, nie wiem, jak to się tłumaczy na polski język, w każdym razie słowo klucz to jest poddanie się, Neptun oraz Księżyc. A mamy również kanarka, który mówi o tym, żeby śpiewać naszą własną piosenkę. No dobra. Powtarza się dwunastka, co myślę, że może sugerować, że kreacja będzie dosyć istotna w tym miesiącu, bo dwunastka sprowadza się właśnie do trójki. Połączenie dwóch części, taka dwoistość, bo mamy jeden, czyli yin, dwójkę, czyli yang i z tego się rodzi nowa rzeczywistość. 12 to też numer grudnia, więc może to tym bardziej potwierdzać, że ten miesiąc będzie dla Was bardzo istotny. Słuchajcie, zmiana to jedyny czynnik stały, na który możemy liczyć. Mówi się, że pewna jest tylko śmierć, ale ona też jest zmianą, prawda? Według wiary jednych przeniesieniem się do innego wymiaru, ale tutaj na Ziemi przekształceniem się energii w coś innego. Śmierci celem dania życia nowemu. W trakcie naszego życia również nic nie jest wieczne, tak? Ludzie się zmieniają, natura się zmienia, otoczenie ewoluuje. Zwłaszcza teraz mamy wielką rewolucję, jeśli chodzi o narzędzia, których używamy do pracy. To, jak sobie poradzimy z nadchodzącą zmianą, zależy od naszej integralności, tak? Mamy śpiewać naszą własną piosenkę, ale również za tym, czy pójdziemy za prawdą i głosem serca i od otwartości na zmianę, bo świat to koło toczy się niezależnie od nas, a kwadrat tutaj symbolizuje materię i w pewnym sensie nasz opór przed tym, żeby pójść za tą zmianą, tak? Żeby poddać się temu kołu. Kwadrat to nasze bezpieczeństwo, ramy, to co znane, coś, w czym możemy się zamykać, broniąc się przed tym ruchem. Także myślę, że w tym miesiącu macie się poddać temu kołu. Ta energia wewnątrz ma zawirować, ma wymusić właśnie ruch, kreację, poddanie się. No właśnie, poddanie się, więc wracamy do tego, bo o tym mówi ta karta. Myślę, że mówi również w jakimś stopniu o odpuszczeniu, bo żeby zrobić miejsce na coś nowego, myślę, że coś musicie pożegnać. Mamy tutaj sowę, symbol wiedzy, co on wie, więc jest tutaj jakaś dwoistość, mogą być dwa punkty widzenia.
Natomiast ten kwiat myślę, że oznacza otwarcie umysłu na sygnał z góry, gdzie ruszyć, co ja mam zrobić. Taki jakbyście się mieli stać nadajnikiem z anteną wystawioną na zewnątrz. A znaki mogą być ulotne, bo tutaj mamy Neptun i Księżyc. Emocje mogą dosłownie przez Was przepływać. Aby je zrozumieć, musisz odpuścić kontrolę. Jest taki sposób na kreację, w którym całkowicie medytujemy i staramy się opróżnić myśli i stajemy przed białą kartką i piszemy. I po prostu piszemy, nieważne czy to ma sens, czy to nie ma sensu. I robimy to przez 10-15 minut, kiedy pozwalamy myślom płynąć. Na początku to nie ma sensu, tak? Pierwsze strony to będzie absolutny bełkot, ale później jak spróbujecie, 10 minut to jest długo. Nagle się okaże, że pojawiają się jakieś konkretne plany, pomysły na przyszłość, więc spróbujcie może tej praktyki, bo to jest naprawdę bardzo interesujące. Ważne jest tylko, żeby nie pozwolić sobie właśnie kontrolę, żeby pozwolić płynąć słowom z umysłu spokojnie. No dobrze. Duch kanarka. Kanarek mówi, że to czas, kiedy masz pokazać światu, kim jesteś. Pokazanie swojej prawdy, masz zaśpiewać swoją własną piosenkę, swoją własną naturę. Jeśli chodzi o relacje, to pokazać się drugiej stronie takim, jakim jesteś. Jeśli chodzi o pracę, zrobić użytek z własnego intelektu i zaproponować nową drogę, tak? Macie tutaj śpiewać, kochani. No właśnie, zobaczmy, co w relacjach i co w pracy. A tutaj ciekawe, bo wypadły Wam dwie dwójki. Mówiliśmy sobie, że są tutaj te dwie sowy, prawda? Czyli tak faktycznie, tak może być tak, słuchajcie, że się pojawia ktoś u Was nowy w życiu, bo te relacje wyszły tak dosyć interesujące. Później mamy umiarkowanie i przewodnika. Dobra, to zaczynając od relacji. Jak mówię, są dwie dwójki, co prawda to nie są dwa kielichy, ale to nie zmienia sprawy, że przy dwójkach mamy do czynienia z dwoma energiami, więc może dwójka buław czasami pokazywać pasję między dwoma osobami, czyli ktoś, kogo poznaliśmy i wzbudza on nasze zainteresowanie. Ale może być też tak, że na przykład jesteście w relacji i zastanawiacie się, czy ona ma przyszłość. Odejść, zostać. Może poznaliście kogoś, nie jesteście pewni, czy w to wchodzić. Może wymaga to jakiejś zmiany w waszym życiu, tak, bo jest dwójka monet, a ona często się wiąże ze skakaniem pomiędzy dwoma opcjami. Może ta nowa osoba poznana mieszka w innym mieście, więc może się zastanawiacie, czy na przykład zmiana, która przyjdzie wraz z wejściem w tą relację, służy mi, czy nie służy. I może po prostu macie negatywne doświadczenia i nie wiecie, czy zaufać, i stąd ten Neptun i Księżyc.
Powaliło Was na kolana, bo Neptun to takie dosyć mocne zadłużenie, a sowa tutaj i to mówi, że nasłuchujesz sygnałów, co masz zrobić dalej. Pamiętajcie, że Wy macie śpiewać waszą piosenkę. I tutaj wchodzi ta rada wyroczni właśnie, bo karta komunikacji zachęca do tego, żeby komunikować, żeby śpiewać własną piosenkę, nie zastanawiać się, nie spędzać czasu na wahaniu, tylko właśnie pozwolić myślom płynąć, poddać się temu uczuciu. Jeśli ktoś kiedyś Was zranił, nie chowajcie się z tą emocją, powiedzcie nowo poznanej osobie, boję się. Problemy w związku, milczeniem ich nie rozwiążecie. A jeśli druga osoba nie chce rozmawiać i się komunikować, to pamiętajcie, brak odpowiedzi też jest odpowiedzią i wskazówką. To, czy ktoś jest otwarty na rozmowę, na połączenie tych dwóch energii, tak? Zobaczcie, bo tutaj mamy dwie buławy i one się w jakimś sposób ze sobą energetycznie łączą. Jeśli druga strona nie jest otwarta na komunikację z Wami, to jest dla Was odpowiedź. Także poddajcie się tej zmianie i pozwólcie sobie na szczerość, pozwólcie sobie na komunikację, na jasne przedstawienie tego, co chcesz, czego oczekujesz, czego się boisz i poddanie się temu uczuciu. Dobrze, jeśli chodzi o pracę, mamy umiarkowanie i przewodnika. Tutaj spokojnie, bo karta umiarkowania to jest karta swobodnego przepływu i balansu. Przewodnik to karta, która mówi, żeby słuchać swojej własnej woli, tak? Bo to jest nasz przewodnik wewnętrzny, ale tutaj przemawia do mnie również coś jakby traktowanie, jakby poznanie kogoś, jakiegoś mentora, albo posłuchanie kogoś w pracy, bo mamy w tym rozkładzie bardzo dużo tej dwoistości, mamy bardzo dużo wymiany energetycznej, bo relacje to przecież nie tylko relacje miłosne, również te relacje, które mamy w pracy. Więc mam wrażenie, że to jest ktoś, kto może w jakiś sposób Wam pomóc. Bo karta umiarkowania jest kartą związaną ze strzelcem, to jest Wasze dopełnienie. I w tej karcie mieszają się dwa żywioły, tak? Jedna noga jest na ziemi, druga wchodzi w wodę. Może przy realizacji swoich pomysłów warto zaangażować kogoś, kto widzi sprawę inaczej niż Wy, tak? Strzelec to jest osoba po przeciwnej stronie, to jest wasz znak uzupełniający, siostrzany, dopełniający Was energetycznie. I z tej alchemii, z takiego szerszego spojrzenia mogą się zrodzić nowe pomysły. Mówiliśmy sobie tutaj yin-yang, prawda? I z yin-yang, i z tej mieszanki tworzy się nowa kreacja. Także Wy macie śpiewać swoją piosenkę i dawać coś od ciebie, ale przez to, że zaczynacie szczerze wypowiadać swoje myśli, swoje pomysły, to gdzieś tworzy się burza mózgów, tak? Tworzy się No, koło zaczyna się po prostu toczyć, tak? I rodzą się nowe pomysły i umysł Wasz się otwiera, Wasze spojrzenie na sprawę wzbogaca się, Wasza piosenka jest bardziej, no, jest po prostu inna, jest ciekawa, nabiera nowego rytmu, nabiera nowego flow, więc wydaje mi się, że bardzo dla Was faktycznie ten 12 miesiąc, tak jak powiedziałam, wygląda interesująco, jako coś, moment takiej wielkiej przemiany i dający Wam przede wszystkim na szansę jakiegoś wzbogacenia swojego punktu widzenia dzięki komunikacji i otwarcia się na drugą osobę. Także bardzo fajnie to wygląda, drogie bliźniaki. Życzę Wam cudownego miesiąca. Pa, pa!